Dzień dobry, witam Was serdecznie z tej strony Trader dwadzieścia jeden. Ostatnio bardzo głośnym tematem w mediach jest jodek potasu i to, czy go warto stosować, zażywać w kontekście potencjalnego konfliktu nuklearnego, wybuchu jakiegoś i tak dalej. Moim zdaniem obecnie ryzyko powtórki z Czarnobyla, czy to wręcz wojny jądrowej jest, jest bardzo małe. I jest to jedynie temat zastępczy, którego celem jest odciągnięcie uwagi ludzi od ustawy o tak zwanej ochronie ludności, która jest jedną z najbardziej, powiedziałbym, dyktatorskich ustaw, którą próbuje się wprowadzić po osiemdziesiątym dziewiątym roku. No, zagrożenie nuklearne jest jednak tematem, które przykuwa uwagę, budzi strach i tak dalej. Dlatego dzisiaj też razem z Ryszardem Grzebykiem, autorem książki Rak to nie wyrok, zgłębimy temat jodku potasu, tego, czy warto go zażywać, a jeżeli tak, to w połączeniu z czym i czemu ten jod jest rzeczywiście potrzebny. A przede wszystkim, gdyby do czegoś rzeczywiście doszło, w jaki sposób powinniśmy się chronić. Witam Cię, Ryszard.
Witam Ciebie, Czarku, witam Państwa.
Pierwsze pytanie. Co w ogóle myślisz o, o jodzie? Bo moje, z mojego doświadczenia wynika to, że większość ludzi po prostu ma permanentny deficyt jodu, ma rozregulowaną gospodarkę hormonalną. Nawet endokrynolodzy, z którymi się kiedyś zetknąłem w przeszłości, wręcz przestrzegali przed zażywaniem jodu. Jak, jak to jest z Twojego punktu widzenia?
Z mojego punktu widzenia jest dokładnie odwrotnie. Bazując na badaniach klinicznych wygląda na to, że około czterdzieści procent populacji takiej przeciętnej ma niedoczynność tarczycy. Dlaczego to w takim razie o tym się głośno nie mówi? No to jest może pytanie już nie do mnie, dlaczego się o tym nie mówi, natomiast można zadać pytanie, dlaczego jest to tak źle diagnozowane. Skoro zostało to no prawie że stwierdzone, tak to można powiedzieć, no bo tam są przypuszczenia, jak to w badaniach klinicznych rzadko kiedy są pewniki, tylko może się stać, przypuszcza się i tak dalej, tego typu terminologia jest najczęściej używana. Więc dla mnie jest to dosyć ewidentne, że pacjenci, zwłaszcza z jakimikolwiek problemami metabolicznymi, mają zaburzenia tarczycy. Nie zapominajmy o tym, że tarczyca to jest szef całego naszego metabolizmu w organizmie. W związku z tym, jeżeli ona nie ma właściwego paliwa, to siłą rzeczy może się to przekładać później na różnorakie zaburzenia.
Czy tym paliwem jest właśnie jod?
Dla tarczycy właściwym paliwem jest jod i jodek potasu. Muszą być dwa elementy. Tabletki generalnie te, o których tutaj, bo wspomniałeś słowo o małym zagrożeniu jakimś tam powiedzmy promieniowaniem, ja też jestem tego zdania, no ale generalnie przyjęło się, że podczas takiego zagrożenia podaje się tabletki z jodkiem potasu, natomiast do właściwej pracy tarczycy, tak jak powiedziałem, jest potrzebne dwa elementy, jod i jodek potasu, i to mamy zawarte w płynie Lugola.
Okej. Czy, czy są jeszcze jakieś inne niezbędne pierwiastki, które pomagają przetwarzać bądź wchłaniać po prostu, czy to jod, czy jodek potasu? Czy po prostu płyn Lugola jest nam w stanie dostarczyć odpowiedniej ilości jodu?
W zasadzie płyn Lugola stosowany umiejętnie jak najbardziej jest wystarczający, żeby do organizmu dostarczyć odpowiedniej ilości jodu. Kolejne elementy, które pomagają w tej pracy tarczycy, to, to wiadomo jest selen, jest cynk. Tylko tutaj przestrzegam od razu, że kobiety nie powinny spożywać takiej ilości cynku jak mężczyźni. Kiedyś, już nie pamiętam nawet dokładnie, w którym przedziale czasowym, wpadły mi, że tak powiem, w ręce też jakieś badania kliniczne, które mówiły, że spożywanie zbyt dużej ilości cynku przez kobiety może spowodować u nich wzrost hormonu D H E A. Bardzo żałuję, że tych badań sobie nie zatrzymałem, bo chętnie bym ich tutaj pokazał, ale to tylko tyle, co z pamięci teraz mogę to odtworzyć.
Mhm.
A zwiększony poziom tego hormonu w organizmie u kobiet może na przykład spowodować zwiększenie zarostów, w tym na twarzy. No powiedzmy szczerze, no, no rzadko której kobiecie by zależało na jakiejś tam brodzie czy wąsach, tak?
Okej. Wspomniałeś, że odpowiedni sposób przyjmowania jodu, czy odpowiedni sposób przyjmowania płyna Lugoli. Czy mógłbyś coś więcej powiedzieć na ten temat? W jaki sposób powinniśmy go przyjmować? Czy powinniśmy się do tego przyjmowania jakoś wcześniej przygotować, suplementując coś jeszcze, czy po prostu kilka kropli dziennie załatwia nam sprawę?
Tutaj należy troszeczkę szerzej na ten temat popatrzeć, dlatego że możemy oczywiście bazować tylko na samym płynie Lugola, ale nie zapominajmy, że na przykład w medycynie chińskiej tarczyca i śledziona są traktowane jako jeden organ. I rzeczywiście stosując te techniki regulacji wewnętrznych organów według tej filozofii, gdy poprawiamy pracę śledziony, poprawiamy pracę tarczycy, więc jednocześnie nam się nasuwa wniosek, że jeżeli mamy zadbać czy teraz, czy w przyszłości o naszą tarczycę, to przede wszystkim należałoby już teraz zacząć myśleć, czy śledziona nasza nie wymaga jakiejś korekty. To jest jedna rzecz. Ty pytałeś o ilości płynu Lugola. Ilości są, powiem, tak różne, jak różni są autorowie, którzy to opisują. Jeśli weźmiecie Państwo na przykład dawki dozwolone przez nasz choćby polski G I S, to wiadomo, te dawki są na takim poziomie, że w zasadzie, przynajmniej moim zdaniem, trudno tu oczekiwać jakichkolwiek efektów leczniczych. Jeżeli tej dawki nie zastosuje się jej wielokrotność, no to w zasadzie uzupełni się to, co potrzebujemy na bieżące potrzeby. No i taka jest też zasada suplementacji, że uzupełniamy to, czego nie mamy w pokarmach. Natomiast jeżeli w przypadku jakiegoś większego zagrożenia, to musimy te dawki wielokrotnie zwiększyć. Ja może tutaj podam przykład.
Uważa się, że średnio jeden dwie krople płynu Lugola dziennie zabezpieczają potrzeby organizmu bieżące. I prawdopodobnie jest to bliskie prawdy, natomiast należy też pamiętać o tym, że generalnie populacja nie mieszkająca nad brzegami morza ma po prostu karencję jodu w organizmie i to, i to bardzo wysoką. W związku z tym, jeżeli byśmy chcieli, nazwijmy to, uzupełnić magazyny, to należałoby tego wziąć więcej. Ja kiedyś w ramach eksperymentu, bo dowiedziałem się, że dawka bezpieczna dla organizmu ludzkiego jednoprocentowego płynu Lugola wynosi sto dwadzieścia kropli. No więc chciałem zobaczyć, jak długo będę w stanie te sto dwadzieścia kropli spożywać i co się ze mną będzie działo. Ja tego absolutnie nie proponuję, żeby ktoś z Państwa stosował, bo mówię, no ja sobie z tym poradzę, jak się coś zacznie dziać. No nie każdy ma taką wiedzę, więc krótko mówiąc, zacząłem systematycznie codziennie nie smarowywać skórę, tylko pić, dlatego że jod ma to do siebie, że on się bardzo szybko ulatnia. Jeżeli go wetrzemy w skórę, to oczywiście spora część zostanie wchłonięta, ale jakiś procent zostanie, ulotni się po prostu. Picie doustne powoduje, że cała jego zawartość trafia do organizmu. I pije się go zmieszanego z wodą, bo inaczej go naprawdę trudno wypić i to nawet z większą ilością wody. Pije się na pusty żołądek, dlatego że on silnie utlenia, więc jeśli cokolwiek będzie w żołądku, tym bardziej jakieś leki czy suplementy, no to jest absolutne przeciwwskazanie do wypijania w tym samym czasie płynu Lugola. I proszę Państwa, przez pełne cztery miesiące piłem codziennie systematycznie po sto dwadzieścia kropli płynu Lugola jednoprocentowego. Jedyny efekt był taki, że się dobrze czułem. Efekt uboczny chciałem powiedzieć. Na koniec po czterech miesiącach okazało się, że rzeczywiście <laughs> w związku z tym, że ma te właściwości takie utleniające i żerne, troszeczkę mnie chyba nadwyrężył śluzówkę żołądka i zacząłem mieć jakieś delikatne, powiedzmy jeszcze może nie ból, ale coś w tym kierunku idące. Zorientowałem się, że nie tyle mój organizm już nie jest w stanie przyjąć więcej płynu Lugola, tyle tylko mój żołądek, a zwłaszcza jego śluzówka, mówi: chłopie, wyluzuj troszeczkę.
Ale tu przypominam, sto dwadzieścia kropli jednoprocentowego.
Tak.
Więc mówimy tu naprawdę o konkretnych ilościach. Wiesz co, ja mam do Ciebie pytanie od razu, bo powiedziałeś, że to powinno być przyjmowane na pusty żołądek. Płyn Lugola. Ja oprócz płynu Lugola, czy to doustnie, czy to, czy to na skórę, też suplementuję jod pod postacią kelpu. Czy tabletki kelpu można łączyć z innymi suplementami, bądź powinno się je bardziej przyjmować na pusty żołądek, czy, czy raczej jednak łączyć je z jedzeniem?
Powiedziałbym tak, że wszelkie suplementy, przynajmniej moim zdaniem, powinno się stosować w trakcie posiłku na zasadzie kanapki. Coś ugryzę, coś połknę w ramach suplementu i znowu czymś to przegryzę. Jest to wówczas przez organizm bardziej traktowane jako składniki pokarmowe i Być może nie mam tutaj racji w ten sposób uważając, ale mi to jakoś bardziej przemawia do przekonania, że, że to będzie lepiej wtedy obrobione, przyswojone i wchłonione. To, to jest moje przekonanie. To wcale nie znaczy, że tu jest jakaś większa, głębsza nauka za tym stoi. Mhm. Czy można stosować na przykład kelp i płyn Lugola? Dlaczego nie? Natomiast ja rzadko stosuję tego typu kombinacje z jednej prostej przyczyny. Jeżeli zalecam komuś na przykład dwadzieścia kropli płynu Lugola, to ja mam ściśle określoną dawkę i widzę, jakie są reakcje. Gdy do tego jeszcze dam jakąś, jakiegoś kelpu czy czegokolwiek innego, rozjeżdża mi się ta dawka. Nie wiem w tym momencie, co tak naprawdę zaczęło działać. Ale oczywiście można.
Okej. Okay. Wiesz co, pociągnęliśmy, uważam, dos- dosyć ważny temat. Ja pamiętam wiele, wiele lat temu, kiedy zacząłem po raz pierwszy suplementować flawony czy flawonoidy, nawet nie pamiętam, jaka jest prawidłowa nazwa.
Mhm.
W każdym razie takie dżemiki, które zawierają substancje, które są przy bardzo świeżej żywności, a których prawie nie ma przy, przy żywności przetworzonej. I właśnie osoba, która mi je sprzedawała, zwróciła uwagę, żeby wziąć małą łyżeczkę i trzymać w ustach jak najdłużej, bo wtedy się najwięcej tego wchłania. I powiedziała, że na, nawet do dwudziestu minut. I później, jak eksperymentowałem z innymi rzeczami, to też zacząłem sprawdzać poziom wchłaniania. I przykładowo wielu moich <laughs> znajomych czy osób z mojego doświadczenia zwróciliśmy uwagę, że mamy na przykład zrogowaciały naskórek na, na łokciu, który jest jakimś tam objawem braku czegoś. I na przykład kiedy brałem mumio, normalnie doustnie połykając je do jakiegoś posiłku, no po trzech, czterech dniach to, to znikało. Czyli jakieś składniki mineralne był uzupełniony i organizm wykorzystał do regeneracji skóry. Ale kiedy trzymałem jakiś suplement w ustach, to jego wchłanianie było dużo szybsze, bo efekt był dużo, dużo bardziej widoczny.
No tak, ewidentnie ten...
I, i robi, robiłem to właśnie kilkukrotnie, nawet na jakichś tam paskudnych suplementach, więc ja z moich jakichś tam bardzo subiektywnych doświadczeń mogę powiedzieć, że mam wrażenie, że wiele suplementów się lepiej wchłania, jeżeli je trzymamy w ustach, niż, niż po prostu połykamy. Wiadomo, połknięcie jest wygodniejsze, natomiast nie wiem, czy byłbym w stanie wodę z płynem Lugola zbyt długo trzymać w ustach.
No raczej byłoby to trudne. No tutaj trzeba podzielić też część, powiedzmy, preparatów czy leczniczych na te stosowane doustnie i nazwijmy to dożołądkowo. Te stosowane doustnie mają za zadanie to, żeby też mają najczęściej taką strukturę, że są o wiele łatwiej wchłaniane przez błony podjęzykowe bezpośrednio do, do krwiobiegu. W związku z tym one nie przechodzą przez układ trawienia, trawienia w tej pierwszej fazie i w związku z tym wykonują tą swoją pracę praktycznie od razu. Podczas gdy połknięty suplement, on musi przejść przez, jakikolwiek by to nie był, czy lek, czy pokarm tak samo, on musi przejść przez obróbkę pierwotną najpierw enzymów trawiennych w ustach, później kwasu solnego w żołądku, następnie enzymów trawiennych, następnie żółci, następnie bakterii i tak dalej. I dopiero wtedy mogą z niego zostać wyekstrahowane te mikroelementy, które są nam niezbędne do, no, praktycznie do wszystkiego.
Mam do Ciebie jeszcze takie pytanie. Wiele, wiele lat temu jeden znajomy zwrócił mi uwagę, że dobrą metodą na określenie, czy mamy wystarczająco dużo jodu w organizmie, jest po prostu posmarowanie skóry płynem Lugolą. Będziemy mieli tradycyjnie fioletowy bądź tam żółty, żółty odcień. Ja pamiętam, jako dziecko byłem często smarowany przez moją mamę, przez babcię, jak tylko się, się skaleczyłem. Natomiast posmarowanie skóry miało na celu sprawdzenie, ile jodu mamy w organizmie albo czy mamy duży deficyt. I z mojego doświadczenia, u mnie przykładowo po czterech, ośmiu, czasami dwunastu godzinach znikał kolor żółty. Kiedyś poprosiłem znajomą, która miała niedoczynność tarczycy, której endokrynolog wręcz zakazał przyjmowania jakichkolwiek związków jodu i u niej nie było śladu po, po dwudziestu minutach. Dla mnie jest to konkretny przykład, że miała jakiś ogromny deficyt jodu. Czy to jest jakaś metoda, czy są jakieś może badania naukowe, czy słyszałeś o tym? Czy jest to po prostu jedna z metod popularnych, ale bez żadnego potwierdzenia naukowego? To jak szybko po prostu jod jest wchłaniany przez skórę, w efekcie czego znika ten charakterystyczny odcień.
No według, według tego, co wiem, to jest to raczej metoda taka bardziej popularna niż naukowa, bazująca tutaj na objawach, co oczywiście jest bardzo pomocną metodą. Natomiast powiem tu może jako ciekawostkę, że po czterech miesiącach stosowania takiej ilości płynu Lugola, gdy smarowałem sobie przedramiona, no bo tutaj na tych, nazwijmy to, miękkich tkankach należy płyn Lugola smarować, no to praktycznie tak jak wcześniej, w ciągu gdzieś mniej więcej, ja wiem, od jednej do, do trzech, czterech godzin kolor mi znikał. No więc trudno, trudno mi przypuszczać, że po czteromiesięcznej końskich dawkach ciągle miałem niedobór tego jodu w organizmie. I to mi też dało kiedyś takiego, no taką uwagę, czy rzeczywiście ta metoda jest taka do końca wiarygodna. Na pewno jest jakąś tam metodą wskaźnikową, natomiast no, nie potrafię tego ani obalić, ani potwierdzić.
Okej. Na koniec jeszcze chciałem tylko jedną rzecz od siebie dołożyć, ale jest to znowu moja tylko i wyłącznie obserwacja moich najbliższych, mojej rodziny. Za każdym razem, jeżeli nas trochę rozkłada, prysznic, mokra skóra, żeby była, smarowanie, w moim przypadku całej klatki piersiowej, połowę pleców, płynem Lugola sprawia, że większość objawów jakichkolwiek przeziębienia, czy to jest katar, kaszel, gorsze samopoczucie po prostu znika następnego dnia.
Nie wiem, jak to działa, być może jak duże dawki witaminy C, ale w moim przypadku i mnóstwa osób z mojego otoczenia to po prostu działa.
No tak, jod jest znany ze No tak, jod jest znany ze swych właściwości antyseptycznych, dlatego jest stosowany w coraz mniejszym stopniu, bo teraz został wyparty przez jakieś sztuczne wynalazki w szpitalach i w innych rzeczach, ale ciągle jest gdzieś stosowany jako no, fenomenalny środek antyseptyczny. I on ma naprawdę silne właściwości też między innymi antywirusowe czy antybakteryjne siłą rzeczy, skoro, skoro jest antyseptyczny. I jak najbardziej w sytuacjach przeziębieniowych czy około przeziębieniowych no, on spełnia absolutnie doskonałą rolę. No, warto tylko powiedzieć coś takiego, że przy początkach przeziębienia, jeśli weźmiesz jedną, dwie krople, to ci to raczej nie pomoże. To należy wziąć no, naprawdę dużą dawkę. Bardzo dużo ludzi, których ja znam przy lotach dłuższych, czy to takich powiedzmy dwugodzinnych, czy sześcio, czy ośmiu, czy dziesięciogodzinnych, co robię, zresztą ja do nich też należę, to wypijam sobie właśnie tak średnio około sześćdziesięciu do stu kropli płynu Lugola przed taką podróżą i w zasadzie nigdy nie złapałem jakiegoś nieżytu czy kataru, czy czegokolwiek. No i jego działanie utrzymuje się przez dłuższy czas, bo wiemy o tym, że praktycznie przez czterdzieści osiem godzin, oczywiście spada tam z biegiem czasu ta ilość jego w organizmie, ale powiedzmy na czas lotu jest absolutnie wystarczające i mówię, no swego czasu latałem często między Kanadą a tutaj Europą. Loty długie, wiadomo, klimatyzacja pełna, ludzi kichających, smarkających w samolocie, w zależności od sezonu czasem było wcale nie mało.
Mhm.
No, wychodziłem z samolotu i, i po prostu normalnie toczyło się dalej życie.
Okej, ale widzę, że właśnie zdałem sobie sprawę, że my lecimy dokładnie na tych samych dawkach. Dlatego, że ja od lat bazuję na pięcioprocentowym płynie Lugola, więc te kilka kropli czy kilkanaście na ręka, później wylane po prostu na, na ciało, ostrożnie, bo można zniszczyć sobie kanapę czy inne rzeczy. Doświadczyłem tego na własnej skórze. Jest w stanie uzupełnić ten deficyt i zabezpieczyć nas przed wieloma niefajnymi rzeczami. Ale ilość kropli to myślę, że powinniśmy jeszcze raz zaznaczyć. Ty mówiłeś o jednoprocentowym roztworze Lugoli. Ja brałem kilka do kilkunastu, ale pięcioprocentowego. Ale ten myślę, że szczyt to jest powiedzmy te sto dwadzieścia jednoprocentowe, no plus każdy powinien zacząć od jak najniższych poziomów i chyba testować to na własnym organizmie.
Tak, oczywiście, bo to nie chodzi o to, że ktoś usłyszy teraz, że ja brałem tam po sto czy sto dwadzieścia kropli, on też sobie spróbuje, bo jest odważny, bo pamiętajcie o tym, że tarczyca jest bardzo czuła właśnie na poziomie jodu w naszym otoczeniu, więc jeśli masz dobrze pracującą tarczycę, to w zasadzie nie ma powodu, żebyś takiej ilości tego brał.
Tak.
Ale te, te kilka kropli dziennie na pewno będą tylko no, tutaj świetnym, świetną pomocą dla tej tarczycy i dla całego metabolizmu. Jak najbardziej to jeszcze raz należy podkreślić to, co powiedziałeś, żeby tu ktoś nie pomylił, nie wziął sobie pięcioprocentowego te sto, sto czy sto dwadzieścia kropli, no bo to, to naprawdę byłaby dawka już potężna i w zasadzie niepotrzebna chyba do niczego, bo nawet przy takich sytuacjach podbramkowych, jak teraz rozdają te tabletki jodku potasu i chcą to rozdawać w szkołach, powiem już drobny fakt, że tak naprawdę po tych wszystkich zagrywkach naszego rządu trudno być w stu procentach pewien, czy to jest rzeczywiście czysty jodek potasu, czy tam jeszcze jakieś domieszki, bo ciągle ktoś do mnie coś pisze, że podejrzewa, że coś tam sknącono tutaj. I powiem szczerze, że to ludzie mi o tym powiedzieli, nawet o tym nie pomyślałem wcześniej, bo mieszkając w Kanadzie nawet by mi do głowy nie przyszło, że ktoś tam mógł coś przy tym fabrykować. Nie wiem, czy to już z polskiej natury wynika, że jak ktoś ci coś daje, to, to trzeba podejrzewać, że coś w tym jest złego. Czy rzeczywiście ktoś to sprawdził, nie mam zielonego pojęcia. Natomiast już pomijając ten drobny fakt, przy właśnie jakichś tam epizodach jakiegoś zagrożenia promieniowaniem, no w tym momencie ja bym rzeczywiście, tak jak mówię, łykał te, te przynajmniej sto kropli, czy te sto dwadzieścia kropli jednoprocentowego, czyli w przeliczeniu dwadzieścia dwadzieścia pięć kropli pięcioprocentowego na szklankę wody wypijał i robiłbym to praktycznie co dzień przez ten okres zagrożenia, później ewentualnie bym to zrobił co drugi, co trzeci dzień. To tak, takie, takie moje zdanie jest na ten temat.
Jeżeli chodzi o ten rozdawany jodek potasu, mam identyczny. Nie tknąłbym po prostu tego. Wolałbym zwyczajnie iść, kupić płyn Lugole. Na szczęście nie muszę, bo mam duży zapas od, od dawna i no i chyba tym, tym możemy na spokojnie skończyć. Ryszard, coś masz do dodania? Czy jeszcze coś ci przychodzi do głowy?
No myślę, że w związku z tym taką podprogową paniką, jaką tutaj sieją nam, że może tam być właśnie jakieś promieniowanie z elektrowni, gdzieś tam w podtekście, że może Putin się wygłupi, tak, że nikt tak naprawdę nic nie wie. No myślę, że fajnym takim, taką lekturą było, byłby tutaj ten rozdział z mojej książek Rak to nie wyrok, dokładnie z raportów specjalnych, gdzie jest rozdział promieniowanie i porady techniczne dokładnie. Bo pamiętajmy, że promieniowanie to nie tylko sam jod jest w powietrzu, tam jest cez, tam jest dużo innych, tam jest kobalt i dużo innych czynników, które mogą nas równie dobrze zabić jak jod promieniotwórczy. Więc nie polega to rzecz tylko na tym, żeby wziąć tabletkę z płynem Lugola i ochronić tarczycę, bo inne, nazwijmy to, podzespoły naszego organizmu mogą zostać zniszczone innymi składnikami tego promieniowania. A w tym właśnie raporcie ja tam napisałem dokładnie, jakie produkty te inne elementy potrafią usunąć. Więc myślę, że to jest warte uwagi i lepiej to mieć, że tak powiem, w swojej, w zasięgu swojej ręki, swojej wiedzy przed takim epizodem, aniżeli w trakcie czy po, bo wiadomo wtedy, co się dzieje. Panika, każdy szuka rozwiązania, ludzie uciekają, nie wiadomo co robić, a tu gdy się jest w jakimś tam niezbyt, że tak powiem, bliskiej odległości od takiego, takiej chmury radioaktywnej, no to można spokojnie wtedy sobie dalej żyć, tylko trzeba wiedzieć, co zastosować, jak zastosować i się nie martwić za bardzo.
Ja chyba odświeżę sobie właśnie tą wiedzę, bo już czytałem raporty dwukrotnie, ale zapomniałem kompletnie o cezie i kobalcie. Okej, ja jestem akurat w miarę daleko od potencjalnego zagrożenia, ale dokładnie, ale mam też sporo znajomych, bliskich w Polsce, także warto się tą wiedzą dzielić.
Dobrze, że przypomniałem.
Ryszard, dziękuję Ci jeszcze raz, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.
Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.